Ubrudzony talerz, uwalony piekarnik, a może rozsypane rzeczy na podłodze. Zadaliście pytanie, czy ja sprzątam i jak sprzątam, jak to robię. No to najpierw zacznijmy od mycia tego talerza. Najpierw umyjemy talerz. Kochani, wszystko rozchodzi się o to, że robimy coś sprawdzając dotykiem. No i ja będę wiedział po prostu, czy ten talerz jest umyty, bo sprawdzę rękoma. Proszę bardzo. Może trochę więcej tego płynu czasami mi idzie, bo chcę, żeby to było namydlone. Mam też zmywarkę, ale przecież zmywarki nie włączamy zawsze, dopiero jak się nazbiera. Bo po co? Płuczemy talerzyk. Proszę bardzo. Umyty. Kolejna rzecz. To też nie jest problem. Mam samojeżdżący odkurzacz, ale przecież jak się coś wysypie, to mogę od razu to posprzątać. I też czuję dłonią, stopami, czy już czegoś na podłodze nie ma. Jeżeli nie ma, to jest ok. No, jeszcze trochę. Jesteśmy sobie w stanie, słuchajcie, poradzić ze wszystkim. Tylko po prostu trochę inaczej, albo nam to więcej czasu zajmuje. I ostatnia rzecz. Trochę tu zostało, ale na potrzeby filmu pokazałem Wam mniej więcej, o co chodzi. Zaraz to dokończę, bo został jeszcze piekarnik. Bierę ręcznik papierowy. Zaraz napiszecie w komentarzu, że za dużo, albo że są jakieś takie ściereczki. Mam tu przelane do tej butelki coś innego niż płyn do szyb, bo ja lubię te butelki z atomizerem, z tym, żeby to pryskać. Jeszcze sobie wezmę, bo tłuste było. No i dobra. Mamy. Także jak widzicie, problemów nie ma. Trzeba po prostu znaleźć sposób. O, światło jest włączone. No i można sobie poradzić ze wszystkim. Nie ma wymówek. I do następnego. Zostawcie komentarz, jakbyście wy wykonali jakieś czynności, a może próbowaliście sprzątać coś w ciemno, bo czasami takie sytuacje mogą również się zdarzyć. Do następnego, hej!